Kwestia lasów państwowych. My mamy takiego partnera, konkurencję w Sejmie, która nazywa się Prawo i Sprawiedliwość i to jest formacja polityczna, która jak nie ma problemów, to sama je tworzy. I potem już tymi problemami żyje. Otóż za A W S-u pan minister Szyszko, obrońca lasów państwowych, zaproponował ustawę, w której dwa miliony hektarów tego lasu chciał przeznaczyć na cele reprywatyzacyjne. Na szczęście nie zdążył tego zrealizować, bo go Buzek z rządu wyrzucił. Teraz stanął na czele obrony lasów państwowych przed prywatyzacją, gdzie nikt nie ma zamiaru prywatyzować tych lasów. Oczywiście Rostowski chce przepuścić pieniądze lasów państwowych przez budżet centralny po to, żeby mieć obniżony tak zwany wskaźnik deficytu, ale już po wielu rozmowach z nami zobowiązał się, że nie uszczupli ani złotówki z dochodów tych lasów i one będą wracały z powrotem do tych lasów, ale ponieważ my nie do końca wierzymy temu, co się mówi, lubimy, jak jest napisane, w związku z tym dzisiaj właśnie to głosowanie też było w tej sprawie, gdzie przy całej tej ustawie, pakiecie ustaw okołobudżetowych jest sprawa lasów państwowych stawiana i tam jasno żeśmy też jako P S L powiedzieli koalicjantowi, że skoro nie mamy gwarancji w tym, co mówi minister finansów, to też nie będzie tego zapisu, że lasy państwowe przejdą do jakby sfery budżetowej i będą budżetowane przez konto centralne. To się wiąże z całą reformą dzisiaj administracji publicznej, w której te wszystkie tak zwane gospodarstwa pomocnicze, a więc te, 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 ta sfera usługowa dla administracji, która była bezpośrednio w administracji, są likwidowane, wyłączane i między innymi przy tym próbowano również potraktować lasy państwowe tak jak powiedzmy gospodarstwo pomocnicze przy ministerstwie czy przy innej instytucji. W związku z tym, że, że nie jesteśmy pewni co do intencji ministra finansów, to wszystko wskazuje na to, że jutro lub pojutrze głosowana w Sejmie pakiet ustaw okołobudżetowych będzie głosowany, ale z wyłączeniem sprawy lasów. I nie dlatego, że PiS się tym zajął, podpięli się w tym, w to, pod to w ostatnim momencie, zaangażowało się w to Radio Maryja, tylko ja przypomnę, że wtedy, kiedy Szyszko chciał to rzeczywiście prywatyzować, to nie kto inny jak Żelichowski zebrał wtedy ponad milion dwieście tysięcy podpisów na rzecz zablokowania zachętów prywatyzacyjnych i na początku tej koalicji, kiedy umawialiśmy się z Platformą, też jasno z naszej strony była sprawa postawiona, że za koalicji z P S L-em prosimy, żeby w ogóle kwestii prywatyzacji lasów nie podnosili. I, i to jest nawzajem przez partnera szanowane. Była ta próba, mówię, Przerzucenia tych pieniędzy przed budżet, tam byłaby kwestia taka, że we wskaźnikach moglibyśmy kilka miliardów, że tak powiem, do tych pięćdziesięciu pięciu słynnych procent mieć mniej, ale myślę, że i bez tego sobie minister finansów poradzi, tym bardziej, że te jego cele nie do końca są jasno określane. Więc tutaj chcę wyraźnie podkreślić, że tego zabiegu nie będzie, natomiast niepotrzebnie diabeł stroi się w ornat i nam ogonem dzwoni, bo wcale nie jest taki w tej sprawie czysty i pryncypialny.